Kiedy podlewać ogród? Rano, wieczorem? Są różne teorie na ten temat. Czym podlewać jest najlepiej? Wężem ogrodowym, może konewką, a może systemem nawadniającym, wężem kroplującym? Okazuje się, że dla różnych ogrodów inne rozwiązania są bardziej sensowne. Ja nazywam się Arleta Gołębiowska, prowadzę szkołę projektowania ogrodów, w której uczę tego, jak założyć sobie bezproblemowy ogród. I między innymi uczę też tego, jak sensownie, rozsądnie zaplanować nawodnienie w swoim ogrodzie. W poprzednim nagraniu z tej serii mówiłam o tym, że to, do czego powinniśmy dążyć, to uniezależnienie roślin od nas. Nasz ogród jest tworem sztucznym. To my wsadzamy, wkładamy w niego różne rośliny i każemy im tu rosnąć. My tworzymy sobie, kreujemy sobie ten nasz ogród no tak, jak nam się podoba. To nie jest twór natury, to jest twór nas, ludzi. Natomiast jeżeli chcemy, żeby to wszystko rosło bezproblemowo, żebyśmy z tym ogrodem, z tymi roślinami nie mieli za wiele problemów, to powinniśmy dążyć do tego, żeby te rośliny rosły tak jak w naturze, żeby to natura opiekowała się tym ogrodem, niekoniecznie my. Dążmy do tego, żeby te rośliny nie były od nas zależne, żeby były samodzielne, bo jak pojedziemy na wakacje na tydzień czy dwa i jak wrócimy, no to właśnie, żeby się nie okazało, że te rośliny popadały, wyschły, że nie umiały sobie poradzić same. I w poprzednim nagraniu mówiłam o tym, że podlewanie czy też nawodnienie nawet przez deszcz ogrodu roślin, to z czego rośliny najsensowniej będą w stanie skorzystać, to jest takie nawodnienie paska, odcinka na głębokości 30 cm w głąb podłoża. To jest linijka 30 cm. Taka miara jest potrzebna na głębokość, żeby tutaj była wilgoć w podłożu. Im ta wilgoć jest niżej, tym jest mniejsze parowanie, ona mniej ucieka, więc samo polewanie ogrodu nie ma sensu. Zobaczcie sobie poprzedni odcinek, tam o tym właśnie więcej mówiłam, żeby nie polewać, tylko podlewać, tak żeby nawodnić właśnie pasek głębokości około 30 cm, bo to też dla różnych roślin będzie inaczej, różne rośliny korzenią się inaczej, Ale chodzi nam o to, żeby roślina rosła jak najbardziej w głąb, żeby ten korzeń szukał tej wilgoci, która jest nisko. Górna warstwa, my ją troszkę nawodnimy, ta woda zaraz wyparuje. Nie ma sensu polewania i utrzymywania wilgoci w tej najwyższej warstwie. Chodzi nam o to, żeby nawodnić ten pasek terenu na głębokości około 30 cm. I teraz my możemy to zrobić różnymi metodami. To ten rysunek symbolizuje wąż ogrodowy, to jest konewka i wąż taki kroplujący, pocący się, położony na powierzchni naszej rabatki na przykład. Zacznijmy od podlewania trawnika, od podlewania z węża ogrodowego, roślin, które wyglądają mniej więcej tak. Jak sobie wyobrazimy, jak wygląda trawa, jaki ma liść, jak jest zbudowana. Niektóre rośliny ozdobne też tak wyglądają. To możemy takie rośliny, i będzie to miało jakiś sens, że będziemy je mogli podlewać z węża ogrodowego. Ponieważ taka kropla wody, która spadnie na taki rodzaj liścia, po prostu po tym liściu spłynie. Spłynie i nawodni tutaj glebę przy tej roślinie. Więc woda podana na taki liść, owszem, dostanie się tutaj nawodni roślinę, będzie to dla niej miało sens. Więc to w przypadku trawnika, no wiadomo, pryskanie, niezależnie od tego, czy to będzie z węża ogrodowego, czy to będzie z jakiegoś rodzaju innego podajnika tej wody, ale dostarczanego właśnie w taki sposób kropelkowy, górą, tak, górą i na liście, no to w przypadku traw tak ma to znaczenie. Natomiast wyobraźmy sobie sytuację taką, gdzie mamy rośliny liściaste, byliny, które mają albo duże liście, na przykład rośliny, które są w cieniu, będą miały liście większe, ale też byliny, które po prostu są gęste, krzewy liściaste albo nawet iglaste, które mają po prostu dużą masę liści, igieł, także kiedy ta woda spadnie na nie z góry, no to ciężko jest jej się tu przedostać i przesiąknąć niżej i nawodnić tą podstawę tej rośliny, no bo pamiętajmy, roślina przyjmuje, korzysta z wody nie przez liście, tylko przez korzeń. Nam cały czas chodzi o to, żeby nawodnić podstawę tej rośliny.
Glebę pod rośliną, miejsce, w którym ta roślina ma swoje korzenie. Więc kiedy będziemy z węża ogrodowego podlewać rośliny, które są gęste i gdzie ciężko jest, żeby ta woda spłynęła pod nie, no to to jest strata wody. To to jest po prostu marnotrawienie wody. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli jest słońce, jeżeli jest wiaterek w ogrodzie, to ta woda, która opadnie na liście, ona wysycha. Zwyczajnie wysycha, idzie z powrotem w kosmos. Ta roślina nie skorzysta z takiej wody. Polewanie liści jest też szkodliwe dla wielu gatunków, na przykład dla takiej róży. Róże często łapią różne choroby grzybowe, kiedy ich liście są polewane, kiedy długo na przykład jest taka deszczowa pogoda, gdzie ten deszcz ciągle na tych liściach jest, te liście są mokre, to te rośliny zaczynają łapać grzyba i to jest bardzo złe, bardzo złe dla tych roślin. Może być też, wyobraźmy sobie, kiedy taka kropelka będzie tutaj, kropelka wody na liściu rośliny i palące słońce. Co to spowoduje nam? Taka kropelka wody działa jak zwierciadło. Możecie to sobie wyobrazić tak, że jak wychodzicie, na przykład jesteście na plaży, wychodzicie z wody, to dużo szybciej to słońce was bierze, tak? Zaczynacie się opalać wtedy, kiedy wasza skóra jest mokra. Dlatego, że ta woda inaczej to światło odbija. Przypala ta roślina, te liście może mieć popalone, jeżeli podlejecie ją po liściach w czasie, kiedy świeci słońce. To jest najgorsze, co można robić. Lać w pełnym rośliny po liściach, kiedy świeci pełne słońce. Nie robimy tak. Dlatego uważam, że w ogóle podlewanie takie od góry, podlewanie takie z węża, z różnych zraszaczy, w przypadku trawnika tak, w niektórym przypadku bylin nisko rosnących, no może też gdzieś ta woda, jeżeli widzimy, że wsiąknie obok, ok, z małych listków też pewnie szybciej spłynie. Natomiast zawsze dążcie do tego, żeby podlewać podstawę rośliny. Nie lać roślin po liściach, podlewać podstawę tej rośliny tu, gdzie ona ma podkorzeń, podlewać pod liście. Jeżeli jesteście w stanie tak nakierować tym wężem, żeby podlewać podstawę rośliny, czy to będzie bylina, czy to będzie krzew, no to właśnie tak należy robić.
Dalej popatrzmy na konewkę. Konewką też możemy podlać rośliny po liściach. Nie robimy tak, absolutnie, wiemy już dlaczego, ale możemy łatwiej sobie tą konewkę włożyć głębiej w rabatkę. No ona ma tą wylewkę, więc wkładamy po prostu do podstawy i jeżeli jesteśmy w stanie podlać podstawę rośliny, glebę pod rośliną, to tak, to wtedy to ma sens. Podlewanie konewką będzie też ok i w zasadzie no takim często jedynym wariantem, jeżeli mamy do podlania donicę z kwiatami, też pamiętajmy, nie od góry, wkładamy jak najniżej tutaj do tej doniczki i podlewamy ziemię, glebę podlewamy, a nie liście. W przypadku małych ogrodów, gdzie, czy też miejsc, do których właśnie podlewanie takie kropelkowe, o którym zaraz powiem, nie jest dociągnięte, no to też konewka będzie sensownym rozwiązaniem, pod warunkiem, że podlewamy korzenie. Natomiast jeżeli ten ogród jest duży, rabat kwiatowych, rabat ozdobnych jest dużo, wtedy najsensowniejszym takim rodzajem podajnika zewnętrznego wydaje się być to ten wąż kroplujący. Zrobienie, założenie nawadniania kropelkowego naprawdę nie jest niczym skomplikowanym. Można to zrobić samodzielnie jak najbardziej. Węże kroplujące kupuje się takie gotowe. Nie bawcie się w to, że w zwykłym wężu zrobicie dziurki i tak to będzie leciało. To nie jest dobre rozwiązanie i wcale nie jest tańsze. Taki wąż z kroplownikami, one są mniej więcej, są różne rodzaje, ale tak najczęściej występujące, to te emitery, kroplowniki są co 30 cm od siebie i sączy się ta woda. Tu wyobraźcie sobie, jak leci taki mocny strumień, intensywny, nawet jak on będzie zapodany na glebę pod roślinkę. To jest mocny strumień. On wybija te cząstki gleby aż stąd, aż się rozpryskuje, rozbryzguje się tutaj. To źle wpływa na strukturę gleby, źle wpływa później na jej odparowywanie. O tym powiem w następnym odcinku. Natomiast podawanie takie kropelkowe, gdzie kropelka po kropelce ta woda powolutku nawadnia, powolutku, nie ma tu żadnych gwałtownych, tak jak ulewa gwałtowna. Nie, to jest taki jak łagodny deszczyk, jakby była mrzawka. To jest najlepszy sposób zapodania wody. I jest bezpośrednio ten wąż w tym miejscu, w którym są korzenie rośliny, więc to ma największy sens.
Są najmniejsze straty wody przy tym, a przy tym roślina korzysta najwięcej. Jeżeli podlewamy konewką, to też zwróćcie uwagę na to, żeby nie lać tak z góry, właśnie po to, żeby ta gleba tutaj się tak, te cząsteczki nie wybijały. Jak najniżej tą konewkę trzymać, o to mi chodzi. Jak najniżej, jeszcze tutaj, żeby było sitko, żeby kapało z niego niewielkimi kroplami. Nie lejemy wielkim strumieniem. No dobra, to wiemy już, czym podlewać. A teraz kiedy? Kiedy podlewać? Mówi się, że najlepszy czas na podlewanie to jest raniutko. Raniutko, kiedy słońce jeszcze nie świeci, kiedy nie ma szans, żeby się te soczewki takie porobiły, żeby nam popaliło to rośliny. Natomiast no to co? Będziemy wstawać o 5 rano, żeby podlewać ogród? Bo tak by pewnie trzeba było wstać, zanim to słoneczko zacznie latem prażyć tak mocno. Moje zdanie jest takie. Czas podlewania uzależnijmy od tego, czym podlewamy i w jaki sposób. Czy zapodajemy tą wodę faktycznie na liście i liczymy na to, że no po prostu dużo i długo będziemy lać i ta woda kiedyś, kiedyś dojdzie do tej gleby, kiedyś tam przesiąknie. Tutaj straty będą największe tej wody, bo tak jak mówiłam, ona wyparuje częściowo i pójdzie w kosmos. Natomiast w nocy, nad ranem albo z wieczora, jak polejemy, no to ta strata będzie tej wody najmniejsza. Jeśli polejemy po liściach, no to jeśli polejemy rano, to zdąży ten liść wyschnąć do tego południa, do czasu, kiedy słońce będzie na niego mocno prażyło. Tak sobie ustawiajcie czas podlewania, żeby nie polewać w południe, nie polewać w tym momencie, kiedy na tą roślinę pada bezpośrednio słońce, bo jeśli ona jest w cieniu, jeśli ona jest z innej strony domu niż akurat świeci słońce, jeśli jest na jakiejś rabacie pod drzewem i na nią słońce nie będzie świeciło bezpośrednio albo w danej porze dnia, kiedy wy chcecie podlać, nie będzie na tą roślinę świeciło, to okej, to nie ma aż takiego znaczenia wtedy, kiedy ją dokładnie podlejecie. Byleby nie było to w czasie, kiedy bezpośrednio na nią, na jej liście świeci słońce. Jeżeli mamy podlewanie bezpośrednio pod roślinę, nie po liściu, czyli albo podlewanie kroplujące, albo z koneweczką sobie polejemy, tak niziutko, to w zasadzie, czy my to zrobimy w południe, czy my to zrobimy wieczorem, nie powinno generować aż tak dużych strat, ponieważ ta woda od razu nam wsiąka w glebę. Ten wąż tutaj jest tak narysowany wyżej, on tak naprawdę leży na powierzchni gruntu.
I ta kropelka, która spada, ona od razu wsiąka w nasze podłoże. Więc nie ma za bardzo tutaj gdzie być tej straty. Szczególnie jeżeli mamy ogród obsadzony tak na gęsto, że ten wąż nam się gdzieś, czarny wąż leżący na rabacie, nie nagrzewa i ta woda nie ma dużo stopni, tak żeby aż poparzyła te rośliny. No to powiedzmy, że ja jestem tolerancyjna dla węży kroplujących, które leżą na powierzchni podłoża. Jestem tolerancyjna co do pory dnia, kiedy podlewamy. Wiadomo, parowanie jest największe w południe, wtedy kiedy jest największa gorąc na dworze. Natomiast jeżeli nie mamy innej możliwości podlania tych roślin z jakiegokolwiek powodu, to jak podlejemy o godzinie 14 z węża kroplującego, to ja myślę, że te straty wody nie będą aż tak duże, jakbyśmy podlewali nawet wieczorem z węża takiego zwykłego. Można by jeszcze powiedzieć o wietrze. Czy wiatr ma tutaj znaczenie, że na przykład jest taki dzień, w którym wieje silny wiatr. Dla podlewania kroplującego, dla konewki wiatr w zasadzie nie ma żadnego znaczenia. Natomiast jeżeli podlewamy z węża, może raczej ze zraszaczy nawet, mamy ustawione zraszacze, nawadniają one trawnik, są ustawione tak, czy powinny być ustawione tak, żeby podlewały równomiernie. Czasami też to widzę w warzywnikach, gdzie jest zraszacz, który ma podlewać warzywa i wieje wiatr. I wtedy okazuje się, że nam po prostu te krople przenosi w inną stronę niż my byśmy chcieli. Z jednej strony podleje, z drugiej nie doleje. Więc jak jest wiatr, a nie mamy innej możliwości, żeby podlać w innym czasie, no to zwróćmy na to uwagę, że będzie część niedolana, bo ten zraszacz, nawet jak my ustawimy, czy jest automatycznie ustawiony w idealnym miejscu, to on jest w idealnym miejscu dla idealnych warunków. Ważne, żeby podlewać korzenie, a nie podlewać liście. Ważne, żeby podlewać mocno, intensywnie, natomiast rzadko. O tym, jak często podlewać rośliny, będzie w następnym odcinku. Powiem, jak często. Chodzi o to cały czas, żeby tą wilgoć w glebie utrzymać, zatrzymać, żeby Żebyśmy my nie mieli przy tym za dużo roboty, żeby te rośliny sobie umiały poradzić same. I jeżeli chcecie poznać więcej sposobów na ogród bez wysiłku, to zajrzyjcie do Szkoły Projektowania Ogrodów. Link jest podany w opisie. To jest ten link szkolenia.krzakowisko.pl. Już niedługo będzie tam szkolenie dotyczące ogrodu bez wysiłku. Także bardzo Wam je polecam, jeżeli to, co do Was mówię, ma dla Was sens, jeżeli obawiacie się, że te ceny wody ciągle rosną i rosną i nie chcecie przepłacać, tracić tej wody. W kolejnych odcinkach opowiem właśnie o tym, jak często podlewać, bo tutaj na tym polu jest bardzo dużo błędów, szczególnie u osób, które mają założone nawadnianie. Te osoby popełniają najwięcej błędów, jeżeli chodzi o częstotliwość podlewania, ale także, jak widzicie, przedstawiam różne wersje, także dla osób, które podlewania automatycznego nie mają i też powiem Wam, jak to zrobić, żeby jak już podlejemy porządnie, już się w przypadku takiego ręcznego podlewania nastoimy, nanosimy tą konewką wody albo napodlewamy z tego węża czy z innych zraszaczy, jak tej wody nie utracić. Co zrobić, żeby ona się tutaj utrzymała, żeby nam nie uciekła, żeby jeśli już podlewamy, to jak to zrobić, żeby to było jak najrzadziej, żeby taka konieczność podlewania była jak najrzadziej. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie na ten temat, w jaki sposób Wy podlewacie ogród z węża, z konewki, z węża kroplującego, kiedy podlewacie, podyskutujmy o tym jeszcze w komentarzu.